Witam, tu znowu Master of Wits, a dzisiaj zobaczymy powtórkę ze zwykłego już serwera World of Tanks. Dzisiaj zobaczymy bitwę tym oto ciekawym czołgiem. Nazywa się on T18, jest amerykańskim niszczycielem drugiego tieru z bardzo fajną lufą, która rozwala prawie każdy czołg drugiego tieru jednym strzałem. Akurat została wylosowana genialna mapa na ten czołg, a więc zacznijmy zabawę. To jest moja zabawka ulubiona. Mam ją zagrany 600 z hakiem bitew. One są akurat szybkie bitwy, więc no problem. Akurat tu gram z kolegą ze Stalowej Rury. Polecam, fajny klan. O, coś strasznie laguje. No to jak zwykle jadę swoje miejsce, nazywane mordownią. O, już widać pierwszego fraga. Przycelowuję. Wykryli mnie. Strzał. Trafiony i rozwalony, jak zwykle. Nie wiem, co ten T7 Combat Car robi. <laughs> Haker, <laughs> na pewno. No tu sobie znalazłem łatwego fraga kolejnego. Strzelam. Szlak, zostały 2 HP mu. Chciałem jeszcze na tego trafić. No i się udało, kurczę, nie rozwaliłem go jednym hitem, no to muszę go dobić. Strzał. Dostał. Wykryli mnie znowu. Teraz ja sobie tu podjadę. O. <laughs> Fajne ścięcie oczywiście. O, tu z tym FT-17 trochę się męczyłem. Gdyż mu w przód trzaskałem. No jakoś. Mu niezbyt wchodziło. O, przebił mnie drugi raz. A ja mu wierzę. <laughs> Ładnie. Właśnie za mną jedzie mój kolega. I ja mu wszystkie czołgi wybijam przed nosa. Tak sobie jadę, jadę. Przez cały Himmelsdorf. I rozwalam wszystkie czołgi w pobliżu. O tego się trochę bałem, ale go skasowałem hitem, więc było ładnie. I teraz zostały jeszcze 3 czołgi przeciwnika. Się nie celuję, chciałem sobie po prostu podjechać i wszystkich skosić. Co mi się udało akurat. Ja sobie jadę.
Strzału nie trafiłem. Jednego mi rozwalili. Ja kolejnego rozwaliłem. Myślałem, że ten T18 mnie dorwie, ale mi czasnął za 20 i został mi 9 HP. A ja go jednym hitem rozwaliłem. Była ciekawa bitwa, rzeczywiście. To jest pierwsza z trzech bitew, które pokażę wam. Chyba dzisiaj nawet zrobię wszystkie trzy części. No w tej akurat rozwaliłem 7, 1000 damage'a. Ładna bitwa. Dziękuję za oglądnięcie i do usłyszenia.